Chustka do nosa, notes, dowód osobisty na nazwisko Tomasz Michalik, bukiet kwiatów. Chustka przez C H. O, teraz ten drugi. Proszę zabrać obu pacjentów na blok operacyjny. Ma pan tu ich karty choroby.
A, ale który jest który?
Dziwię się, że próbujesz wyrabiać punkty na medycynę. Lekarz przede wszystkim musi być urodzonym psychologiem. Czytaj historię choroby.
Michalik Tomasz.
Zawód,
No prezes.
ale wysokiego szczebla. A teraz popatrz. Który z pacjentów odznacza się wysokim czołem, inteligentnym spojrzeniem, nozdrza o szlachetnym wykroju, yy, silnie zarysowany podbródek świadczący o umiejętności podejmowania decyzji, zmarszczka pionowa znamionująca głębię refleksji. A jaki zawód ma ten drugi?
Tak, taksówkarz.
No proszę, niskie czoło, fałda nad brwiami, nos garbaty, cera nieświeża, wzrok mętny.
Suknia plugawa. Wystarczy, już wiem.
Najpierw pana Michalika. Niech im tam zrobią zastrzyk przeciwtężcowy i potem na blok operacyjny. Chirurgia twarda.